Witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Maćkowy i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z dodatku Klątwa Faraonów, oczywiście w serii Assassin's Creed Origin. W tym odcinku postanowiłem, że, bo oczywiście nikt nie dał znać w komentarzu, kto by coś chciał, bo oczywiście statystyki oglądania są bardzo kiepściutkie i może chcielibyście jakoś coś mi zaproponować, co mógłbym zrobić, żeby wam się to lepiej jeszcze oglądało. Na razie staram się jak mogę, ale jak widać, no, statystyki zadowalające nie są. Ale mimo wszystko, dziękuję wam tak czy siak, że oglądacie. I w tym odcinku postanowiłem, że pójdziemy sobie na aukcję. Oczywiście zrobimy zadanie z tego domu aukcyjnego. Także do tego niestety zbędne jest przetransportowanie się na wysepkę, którą widzimy naprzeciwko. Więc tam sobie popłyniemy. W międzyczasie oczywiście też właśnie macie chwilkę, żeby scrollnąć leciutko w dół, tudzież przesunąć leciutko w dół ekran i dać okejkę w górę. O! Co mnie tu zaatakowało? Ty, gnojuchu! Jakieś kurcze tajko krokodyle. Chodź tu, dziabągu. No, niestety jakby nie udało nam się
They will attack on sight here.
uratować naszej towarzyszki, ale tak naprawdę nikt nie kazał jej płynąć razem z nami. Czemu tu jest jakieś w ogóle ktoś tutaj już leży? Senu, weź tu, chodź tu na chwilę. Ja tu... Kilku strażników tutaj widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Dobra, dowiedz się, co zaszło w trakcie aukcji, czyli co, spóźniliśmy się na nią. I co, ty, kolego sympatyczny, chcesz tutaj się wesprzeć na górę?
Well, can't be sure.
Tak szybko zrezygnowałeś? Dobra, na pewno tu jest ten posążek.
Hey!
Dobra, chyba nie ma co tutaj się owijać w bawełnę.
Hey, wait!
Rip you to shreds. Your god is close.
Nie będziesz mnie tutaj dziabągu. Aha. Gdzie jesteś? Tak serio? Ledwo co tutaj dałeś rady w ogóle co? Krokodylkowi, a ty chciałeś ze mną wojować? Dobra, jesteśmy na terenie śledztwa. Odpalmy sobie na szybko tutaj możliwości, tylko zacznijmy może tutaj od samego początku.
The relic replaced with a half-eaten apple. Ha! The thief has a sense of humor.
Zabawny bajek doprawdy. Dobra, i to pewnie jest ścieżka, którą ten kradziej podążał.
Hired thugs. So where are the merchants they were paid to protect?
Nie żyją.
Someone ran away from the auction. Where did they come from? Maybe from that wharf across the river. They took prisoners.
A.
This one died before they could get him on the boat.
Bidulek.
The auction was underway when the soldiers arrived. In the chaos, someone saw an opportunity to take the relic. But was it soldiers or someone else? They killed the bodyguards, but captured the merchants and took them across the water to Hatshepsut Sanctuary.
No, dobre pytanie.
One way or another, the path to the relic leads there.
Czyli tam też i my musimy się oczywiście udać. Czy mamy coś tutaj jeszcze do zebrania? Oczywiście, że nie. Tutaj coś jeszcze widzę. Parę oreników. Dobra, niech żadna babka tutaj nie wsiada, bo ja nie wiem, czy jakiś krokodylek nas zaraz nie zaatakuje. Świątynia Hatshepsut. Jakby łatwiejszych nazw już tutaj powymyślać nie mogli. No tam coś pominąłem, ale...
Serio? Myślałem, że to przepłyniesz. Dobra. Dom milionów lat. Usermatra Seteprene. Czy jakkolwiek się to nazywa. A, ha, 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 ha. Nekropolia w Tebach. No proszę, proszę. Ale my musimy się udać w znacznie troszkę inne miejsce. Możemy sobie oczywiście wezwać naszego opancerzonego wielbłąda. I co my mamy tutaj ciekawego? O, wielbłądzie! Keep calm. I teoretycznie w tej świątyni są ci wszyscy zbirowie, którzy zabrali też przedmiot, tak? Jeszcze zastrzeżony obszar. Nie ma to jak po prostu wjechać na pełnej. Ach, zo. Trzeba znaleźć jakiś patent na wejście tam, tak? Wedle życzenia. Na razie nie widzę tutaj żadnych strażników. A. Ja tu wręcz widzę jakieś pseudoafrodyty. Tu też czysto. Wesprzniemy się tutaj górą. Bo tam widziałem jeden strażnik był, ale tutaj jak na razie. Tutaj był jakiś gościu.
I should not be seen in this area.
No chodź. Można? Można. Amunicji mamy. Także tutaj trzeba tylko do góry sobie wejść. Tofik, chodź normalnie. Tutaj wszystko normalnie stoi przed nami otworem. O.
Jeden z czterech skarbów odnaleziony. U, strażnik. Kto by pomyślał?
Hey, wait!
Cudowna seria! To prawda? O, trafiłem. No i fajnie. Teoretycznie co, mamy tutaj coś do badania?
I was just there to buy. Release me, you thugs!
U. Całkiem ciekawe klimaty tutaj macie.
I shed blood for that relic.
Ty coś mówisz?
Where's the artifact?
Up my ass.
Do not test me!
Zaraz sam ją możesz normalnie drugą stroną wyciągnąć.
Naked nephew stole it. But he doesn't know where the tomb is.
Then tell me.
Ask the others. They <clears throat> know where to look.
Jakiekolwiek rzetelne instrukcje?
What others? Who are you working with?
Wash my heart and kill me. I am gone anyway. <laughs>
No, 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 no. Hey, where did your nephew go, huh?
My boys chased him west from the auction. Should have killed him with his parents. We're going to turn me in.
No to dałeś się nabrać. Ludzie Irsu ścigają go na zachód zapewne do Set Maet. O, strażak.
Do generała. I tu jest bieda. Dobra, trzeba się stąd wydostać, a może raczej, że tak powiem, zadbać o wyczyszczenie tej lokalizacji. Nic tu ciekawego na razie nie mamy. El Capitano. Dobra, jak już tutaj jesteśmy, to naprawdę możemy poczyścić lokalizację. Parę tutaj już jest, mamy ciekawych jegomości. Ale ślepiec! To jest niżej, to jest wyżej. Dobra, trzeba tutaj wbić normalnie na rzetelną walkę. Jakby sorry. Ale sam się o to prosiłeś od samego początku bycia tutaj. Tarcza! Dobra. Kapitanowie ubici. Tam jest jeszcze jeden skarbek i jeszcze tu jest Zenicz. To co, idziemy po ten? On jest tam. Ale jeszcze mamy tu. I to jest tamten. Dobra, pełen fokus.
Hey! You die!
Dajcie mnie wszystkie skarby tej lokalizacji. O, jeszcze widmo się zbudziło.
Hey, what? You are mine!
I tutaj gdzieś musimy zejść sobie na dół. Tylko nie wiem, jak bardzo na dół. Ale możliwe, że tędy na dół. Otóż właśnie. Gleba. Czyli nie aż tak na dół? No patrzcie państwo. A już myślałem, że będziemy witać się tu z gąską. A to jest, ale to nigdzie tutaj. No nieładnie, nieładnie. Ale spróbujmy zatem od tej strony sobie podejść. Otóż właśnie. Udało się nam znaleźć małe, dyskretne przejście. A zatem plądrowanie. Trochę tutaj nam pozostawiali rzeczy, ale to chyba by było na tyle. Dobra, wracam przez nasze okienko. Kto nam jeszcze został? Jeden skarb i jeden dowódca.
No zatem skarb jest tutaj, a dowódca, z tego co zauważyłem, jest na górze. Tylko trzeba tutaj zejść jakkolwiek w dół, z tego co widzę. Boże, wszędzie ludzie, kurczaczki pieczone. To nawet jeden jest skory do walki. Ale poczekajmy, poczekajmy, tu jest dwóch. Można? Po cichutku? I teraz potrzebujemy off tego gościa, który właśnie sobie zasiadł na tronie. No tak, już się nami zainteresowałeś. Let's get check it. I tyle z twojego czekowania. Wypadałoby się tam dostać, ale wypadałoby się tam dostać tak, żeby nas nikt, kurczaczki pieczone, nie zauważył. Czy tu jest jakieś wejście na górę? No niestety, kurczę, nie.
Hey! Hey, hold on!
Patrz, jak przyczaił.
Throwing their idiot lives away, taking us on.
No naprawdę? Jesteś na tyle ślepy, że tego nie mogłeś zobaczyć? Sorry. Próbowałem. I tutaj na górze ów jest sam dowódca. Tu jeszcze sam sobie siedzi. No lepiej być nie mogło.
Pięknie. Lokalizacja skończona. Możemy udać się troszkę w górę po znacznik na mapie. Tylko dalej tak, żeby nikt przez jakiś durny przypadek nie zechciał wezwać nam wsparcia, bo to tylko nam nagromadzi dodatkowych ludzi, z którymi będziemy musieli rywalizować. Znaczy nie jest to jakiś problem dla nas oczywiście, ale będziemy oszczędni w zabójstwach. Pek, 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 pek. Brzdęk. Ja to z chęcią zobaczyłbym, jak ten szał działa, bo jeszcze go nie mieliśmy przywileju uruchomić. To może teraz nam się uda? Rzućcie na kogoś. No nie na mnie.
I will find you.
No i czekam na waszą walkę. Można? Zabawne. Dobra, kolego. Ale twój żywot też musi się skończyć. A my wracamy do naszego punktu synchronizacyjnego. Patrzcie, kibelek. I to było twoje ostatnie korzystanie z toalety. Sianko, fajnie.
Tutaj już nic ciekawego nie ma, także my spróbujemy sobie zsynchronizować oczywiście punkt widokowy. Zawsze to jest jakieś miejsce, do którego będziemy mogli oczywiście sobie wrócić w bezpieczny sposób, ale też i da nam troszkę percepcji na tej mapie. A jest to stricte całkiem nowa lokalizacja jak dla nas. Tylko musimy się dostać teraz na samą górę. Set mat. Patrzcie, to jeszcze jest niedaleko. No tak. Węże. Zdychaj. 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 Nienawidzę węży. I nie odpuszczę żadnemu wężowi, którego tutaj spotkam. I nawet nie musicie mnie o to prosić. No i tam, tara, tam, tam, tam. Popatrzmy sobie na widoczki przed nami. Czy przypadkiem gdzieś tutaj nie przywróciło się to widmo faraonów? Co za jakieś nagrobki dziwne. Ludzie Irsu ścigają go na zachód, zapewne do Set Mat. Czyli gdzieś w tamtą stronę. Ale okej, w tamtą stronę się oczywiście udamy, ale udamy się już w następnym odcinku. Także ja na chwilę obecną bardzo wam dziękuję za oglądanie i tradycyjnie widzimy się jutro. Do zobaczenia.